Pomnik przedstawia ładunek krzyży łacińskich i prawosławnych, a także żydowską macewę i nagrobek muzułmański, umieszczony na platformie symbolizującej wagon deportacyjny. Przed stojącą na torze kolejowym platformą ułożono czterdzieści jeden podkładów kolejowych, na których umieszczono nazwy pól bitewnych z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, znajdujących się we wschodniej Polsce, oraz nazwy miejscowości, miejsc kaźni narodu polskiego w Z S R R. Został wybudowany ku czci Polaków poległych i pomordowanych na wschodzie, a w szczególności wywiezionych do łagrów na Syberii oraz ofiar zbrodni katyńskiej. Głównym inicjatorem budowy monumentu był Wojciech Ziembiński. Pomnikiem opiekują się członkowie Federacji Rodzin Katyńskich i Organizacji Kombatanckich. Monument został odsłonięty siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku modlił się tu Jan Paweł drugi podczas siódmej pielgrzymki do Polski. Na stronie I P N czytamy między innymi dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Warszawie przy pomniku poległym i pomordowanym na wschodzie, w asyście wojskowej odbyła się uroczystość odsłonięcia upamiętnienia poświęconego ofiarom imperializmu i komunizmu rosyjskiego odpowiedzialnego za zbrodnie przeciwko ludzkości wobec narodów Europy Środkowo-Wschodniej. Ta informacja pojawiła się nagle, dlatego redaktorzy Kresowego Serwisu Informacyjnego dwudziestego piątego lutego udali się na miejsce, gdzie wyraźnie na płycie pomnika można przeczytać napis: Poległym i pomordowanym na wschodzie, ofiarom agresji sowieckiej, siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, naród i data, siedemnastego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. Raz jeszcze powtórzę, że napis mówi o agresji sowieckiej, a nie rosyjskiej. Dodanie nowego elementu do pomnikowego kompleksu odbyło się w rocznicę zaostrzenia się konfliktu zbrojnego między Rosją a Ukrainą, o czym powiedział podczas uroczystości zastępca prezesa Instytutu Pamięci Narodowej doktor habilitowany Karol Polejowski. Uroczystość odbyła się w pierwszą rocznicę napaści Rosji na Ukrainę, o czym przypomniał wiceprezes I P N. Konflikt trwa przecież od roku dwa tysiące czternastego.
dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku obudziliśmy się w nowej sytuacji. Rosja pokazała w całej pełni swoje agresywne, imperialne oblicze, mówił Polejowski. Ale czy mogło być to zaskoczeniem dla nas, mieszkańców krajów państw Europy Środkowo-Wschodniej? Nie było to zaskoczeniem, Rosja jest imperium. Rosja kultywuje tradycje z dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Czy zatem naród polski, to też i Ukraina? Obecny w czasie spotkania redakcji przy pomniku poległym i pomordowanym na wschodzie, redaktor Leszek Samborski powiedział, doczepiono do tego pomnika wagon ukraiński. Niestety, trzy osoby szukały tego nowego elementu, ale bezskutecznie, choć widać go na fotografii z odsłonięcia. Dlaczego akurat ten dodatkowy element powiązano z aktualnym pomnikiem, nie wiadomo.
Postawiono to na siłę. Na siłę, najprawdopodobniej w ramach ogólno, ogólnej akcji ukrainizacji Polski i podążającej się za nim banderyzacji, szanowni państwo.
Tak, proszę Państwa, stoimy tutaj przy tym pomniku symbolu. Pomnik jest, jak wszyscy wiemy, jak, jak widać, to jest wagon. Wagon taki, jakim Polacy byli wywożeni na, na Sybir i tam ginęli, tam byli mordowani. To jest symbol, symbol polskiej martyrologii. Polaków pomordowanych i wywiezionych przez Sowietów, przez Związek Sowiecki. I wczoraj, bo to dokładnie wczoraj się odbyła ta uroczystość tutaj z udziałem przedstawicieli I P N-u, przedstawicieli prezydenta Rzeczpospolitej i przedstawicieli Sejmu Rzeczpospolitej.
Aha,
Ale także brał w tej uroczystości udział ambasador Ukrainy w Polsce. I oto tym symbolicznym takim aktem dołożenia jeszcze jednego krzyża, yy, który ma symbolizować yy, totalitaryzm yy, yy, komunistyczny i totalitaryzm Związku Sowieckiego, chce się nawiązać do tego, co dzisiaj dzieje się na Ukrainie.
w rocznicę agresji, agresji na
W, w rocznicę agresji Rosji, nie Sowietów, tylko Rosji na Ukrainę. Możemy mieć do tego różny, różny stosunek, ale jedna rzecz chyba nie ulega wątpliwości. Sowieci To byli nie tylko Rosjanie, jak się dzisiaj usiłuje sugerować. To byli niestety także Polacy, bo był tam Dzierżyński, jeden z wodzów tej rewolucji, i to był niestety Polak. Ale byli tam wśród nich również Ukraińcy. I jak dzisiaj mamy do tego podchodzić, że Ukraińcy mówią, że to nie oni brali udział w wywózkach Polaków na Sybir, to nie oni w tym uczestniczyli, tylko uczestniczyli Rosjanie. Tak, Rosjanie też uczestniczyli, ale uczestniczyli Ukraińcy. W związku z tym, w tym wagoniku, który jest wagonem śmierci i martyrologii Polaków, nie ma miejsca, nie ma dodatkowego miejsca dla Ukraińców. Dlatego, że to jest nasz, niestety, polski wagon naszej, naszej tragedii. I dlatego ja osobiście, jako wnuk tych, którzy byli wywożeni na Sybir, ale także tych, którzy zostali pomordowani na Wołyniu przez Ukraińców, do czego Ukraina do dziś dnia się nie przyznaje i nie chce nawet przeprosić Polaków, nie chce dokonać ekshumacji poległych, pomordowanych tam na, na Ukrainie Polaków. I dlatego ja osobiście przeciwko temu protestuję i jest mi wstyd za polskie władze, które się pod tym podpisały i, i do tej haniebnej uroczystości dopuściły.
No ładnie, Leszku, powiedziałeś, nasz polski wagon, szanowni państwo, ale ta wojna wcale nie jest naszą wojną. I ja nie rozumiem takiego wrzucania do jednego gara, wrzucania tutaj kawałków skrzyżowanych betonu, burzenia jakiejś koncepcji historycznej, bo na pewno to nie było w głowie podczas projektowania i budowy. To jest nasz wagon, to jest nasza, nasz kraj, ale wojna jest nie nasza. My jesteśmy bardzo zziębnięci, tak tutaj, bo tu tak między, między deszczem, ale musieliśmy te kilka słów powiedzieć, ale ostatnie dni, kończy się tydzień, jest piątek, ale tutaj w Warszawie już tam tak dano popalić, łącznie z yy, sino-żółtymi flagami na tramwajach i na autobusach. Na szczęście yy, dzisiaj ich, ich nie ma, tych, yy, tych flag. Później jeszcze yy, można w internecie było zobaczyć jakieś dość spore manifestacje Ukraińców, gdzie same yy, sino, sino-żółte flagi powiewały. No przepraszam, dokąd, proszę Państwa, zmierzamy? No kiedy powiemy dość? Kiedy tą paranoję i ten idiotyzm skończymy? Polak w Polsce gospodarzem. Polak w Polsce gospodarzem. I to nie nasza wojna.
Proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz tylko chciałem dodać. Dzisiaj na Ukrainie potrzeba czym prędzej rokowań pokojowych. Na Ukrainie potrzeba pokoju, nie wojny. I Ukraińcy, którzy tam giną, nie chcą tej wojny. Ale żeby to się stało, to musimy przestać wszyscy. Cały świat, który wspomaga bronią i pieniędzmi Ukrainę, musi zaprzestać dosypywania tych, tej broni tam na, na ten front. Bo im więcej tam będzie tej broni, tym więcej będzie poległych i tym więcej będzie krwi. A niestety już dzisiaj są informacje na ten temat, że broń, którą między innymi Polska, ale i Europa, i Ameryka wysyła do Ukrainy, to ta broń dziwnym trafem znajduje się w krajach afrykańskich, w tamtejszych konfliktach. To są rzeczy, o których się oficjalnie nie mówi, ale które już przeciekają i nie da się tego, nie da się tego ukryć. Dosyć broni wysyłanej na Ukrainie. Ukraina potrzebuje pokoju. Pokoju, który przy stole rokowań zostanie ustalony między wszystkimi zainteresowanymi stronami. A zainteresowane strony to jest Ukraina i wszyscy jej sąsiedzi. Wszyscy sąsiedzi. Polska, Węgry, Rumunia, Białoruś, Rosja. Te wszystkie państwa muszą usiąść do stołu rokowań i ustalić nowy porządek w naszej części świata. Układ jałtański, który ustalił obecne granice w Europie, obecne granice Polski, obecną Ukrainę, ten, bo ten układ jest już się rozsypuje, jest, jest nieważny. Sowietów już nie ma. Jest Rosja, jest Ukraina, jest Polska. Ustalmy wszystkie nasze wzajemne relacje na nowo. I to my, te państwa mają usiąść przy stole rokowań i ustalić pokój na Ukrainie. Dopóki nie będzie pokoju na Ukrainie, dopóty nie będziemy się, nikt z nas nie będzie się mógł czuć bezpiecznie.
Ja tu jednak tak jak słyszę Ukraina i w tych, tych filmikach w internecie, to ja dostaję, jak to się mówi, dość wysokiego ciśnienia, bo przecież po wojnie, czterdziesty piąty rok, mieliśmy kolejny rozbiór Polski i tam za Bugiem to były Kresy. I tam był w ogóle Związek Radziecki okupujący, okupujący Kresy drugiej Rzeczpospolitej, szanowni państwo. Nie bójmy się tego mówić. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku, kiedy Gorbaczow poszatkowo pociął Związek Radziecki, Wyjął ołówek i no w tej chwili przesadzam, nakreślił nową Ukrainę, nowy byt państwowy, czyli po, woj- po wojnie skończyła się okupa- okupacja Związku Radzieckiego, a zaczęła się i po upadku w ogóle Związku Radzieckiego została, y, znaczy rozpoczęła się okupacja y, ukraińska, tak zwana, no nie wiem skąd, ten na, skąd ta nazwa Ukraina, nigdy takiego państwa nie było, to jest wytwór Austriaków, no i jak się okazuje naszych sojuszników, yy, tak jak Leszek wspomniał, z Jałty, z Teheranu i z Jałty, bo tam nas rozbierano powoli. Z tym nie możemy się zgodzić, bo szanowni państwo, yy, ja wyczytałem, no mogę to powiedzieć, chociaż to jest niepotwierdzone, już się mówi o granicy yy, Polski na Wiśle. Już się mówi o granicy Polski na Wiśle. Także yy, nie możemy się dać, musimy się mobilizować, bo podkreślam już po raz, już po raz kolejny, to nie jest nasza wojna. To nie jest nasza wojna, to nie jest nasz interes.
Dziękujemy bardzo.